Mam na imię Sara i niedługo skończę 20 lat. Obecnie jestem po kolana w ostatnim tygodniu na uczelni, gdzie studiuję finanse. To trudny kierunek, ale zawsze miałam smykałkę do liczb. Siedząc w akademiku, otoczony podręcznikami i pustymi kubkami po kawie, nie mogę przestać myśleć o zbliżających się urodzinach. Moja rodzina planuje świętować je, gdy skończę egzaminy. Uroczystości rodzinne zawsze pozostawiają gorzki posmak w moich ustach. Dorastając, zawsze czułam się jak czarna owca. Moja starsza siostra, Emma, ma teraz 25 lat. Zawsze była złotym dzieckiem, tym, o które troszczyli się moi rodzice. Ja po prostu byłam refleksją. Pamiętam ten jeden raz, kiedy miałem 8 lat. To były 13 urodziny Emmy, a moi rodzice urządzili jej ogromne przyjęcie. Był dmuchany zamek, magic i tort większy ode mnie. Byłam bardzo podekscytowana, myśląc, że moje urodziny będą równie wspaniałe. Kiedy kilka miesięcy później nadeszły moje urodziny, dostałam tylko mały tort ze sklepu spożywczego i parę skarpetek. Starałam się nie płakać, ale nie mogłam się powstrzymać. Mama poklepała mnie po głowie i powiedziała: nie dramatyzuj, Sara. To tylko urodziny. Wtedy po raz pierwszy zdałam sobie sprawę, że jestem inna. W jakiś sposób mniej ważna. Z wiekiem to uczucie tylko się nasiliło. Emma co roku dostawała najnowszy telefon, podczas gdy ja dziedziczyłam jej stare. Dostawała markowe ciuchy, a ja te znoszone. Kiedy skończyła szkołę średnią, moi rodzice kupili jej samochód. Kiedy ja skończyłam szkołę, dali mi kartę podarunkową do lokalnej księgarni. Moja babcia jest jednak inna. Zawsze traktowała mnie jak kogoś wyjątkowego. Kiedy powiedziałem jej, że chcę studiować finanse, była zachwycona. Masz głowę na karku, Sara, powiedziała. Zajdziesz daleko. A teraz nalegała na zorganizowanie moich urodzin. Dała nawet moim rodzicom kilka tysięcy dolarów na ten cel. Byłam zszokowana, gdy się o tym dowiedziałam. Moi rodzice zwykle olewają moje urodziny. Ale nie kłócili się z babcią. Po prostu wzięli pieniądze i kazali mi skupić się na egzaminach. Podsłuchałam, jak Emma się o to awanturowała. Dlaczego ona dostaje wielkie przyjęcie, jęczała. Mogłabym wykorzystać te pieniądze na wycieczkę, na którą chciałam się wybrać. Babcia szybko ją uciszyła. Cicho już, Emmo. I tak wszyscy cię rozpieszczają. Czy nie dałam ci właśnie 10 000 na czynsz? A ty wciąż mieszkasz w domu. Po tych słowach Emma zamilkła. Nie mogłam się powstrzymać, ale poczułam się trochę zadowolona z siebie. Oto jestem, wkuwam do ostatniego egzaminu.
Jutro, a potem będę wolna. Wolna, by świętować moje urodziny, wolna, by choć raz poczuć się wyjątkowo. Następnego dnia wyszedłem z ostatniego egzaminu, czując się, jakby ciężar spadł mi z ramion. Moi koledzy z klasy rozmawiali podekscytowani o wakacyjnych planach, ale ja myślałam tylko o zbliżających się urodzinach. Gdy wracałam do akademika, mój telefon rozbrzmiewał wiadomościami. Moi przyjaciele ze studiów życzyli mi wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, wiedząc, że wkrótce wracam do domu. Dobrze było być pamiętanym, nawet jeśli tylko przez ludzi, których znam od kilku lat. Wszystkiego najlepszego z okazji prawie urodzin, Sara, zawołała moja współlokatorka, Jess, gdy weszłam do naszej wspólnej przestrzeni. Gotowa na wielką rodzinną imprezę. Przytaknęłam, starając się wykrzesać z siebie trochę entuzjazmu. Tak, powinno być ciekawie. Jess uniosła brew. Nie brzmisz na zbyt podekscytowaną. Wszystko w porządku. Westchnęłam, opadając na łóżko. Chodzi o moją rodzinę. Nie są do końca ciepłym i rozmytym typem, wiesz? Zwłaszcza jeśli chodzi o mnie. Ale twoja babcia to wszystko zorganizowała, prawda? To musi się liczyć. Jess zauważyła. To prawda, przyznałam. Babcia zawsze była inna. Wygląda na to, że mnie lubi. Pakując plecak na podróż do domu, nie mogłam pozbyć się dręczącego uczucia w dole brzucha. Była to mieszanka nadziei i strachu. Nadziei, że choć raz moje urodziny będą wyjątkowe i strachu, że w jakiś sposób wszystko pójdzie nie tak. Jazda autobusem do domu wydawała się dłuższa niż zwykle. Moje myśli wciąż wędrowały do tego, co mnie czeka. Czy dom będzie udekorowany? Czy będzie tort? Czy moi rodzice będą szczęśliwi na mój widok? Kiedy weszłam na podjazd, wzięłam głęboki oddech. Dom wyglądał normalnie. Żadnych balonów, serpentyn, niczego, co wskazywałoby na zbliżającą się uroczystość. Ale może trzymali to wszystko w środku, pomyślałem, starając się zachować pozytywne nastawienie. Otworzyłam frontowe drzwi, wołając. Mamo? Tato? Jestem w domu. W domu było cicho. Zbyt cicho jak na miejsce, które miało przygotowywać się do imprezy. Zmarszczyłam brwi, upuszczając plecak przy drzwiach i udając się do salonu. Moi rodzice siedzieli tam na kanapie, wyglądając dziwnie nieswojo. Nie było żadnych oznak przygotowań do przyjęcia. Cześć, powiedziałam, a w mój głos wkradło się zmieszanie. Gdzie są te wszystkie urodzinowe rzeczy? Mama i tata wymienili spojrzenie, które sprawiło, że serce mi zamarło.
Chodzi o to, Sara, zaczął tata, jego głos był dziwnie zdystansowany. Postanowiliśmy nie organizować przyjęcia urodzinowego. Zamrugałam, pewna, że źle usłyszałam. Co? Ale babcia dała ci na to pieniądze. Daliśmy pieniądze Emi na jej wycieczkę, wtrąciła mama. Ona i jej chłopak polecieli na Hawaje kilka dni temu. Te słowa uderzyły mnie jak obuchem w brzuch. Poczułam, że oczy zaczynają mi szczypać od łez. Ty co? Ale to było na moje urodziny. Babcia dała ci go na moje urodziny. Tata wzruszył ramionami, nie patrząc mi w oczy. Emma potrzebowała wakacji. Rozumiesz, prawda? Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Rozumiesz? Nie, nie rozumiem. To miało być moje przyjęcie urodzinowe. Zaprosiłem ludzi. Co mam im powiedzieć? Już się tym zajęliśmy, powiedziała mama lekceważącym tonem. Zadzwoniliśmy do wszystkich i powiedzieliśmy, że masz problemy na studiach i impreza została odwołana. Stałam tam, zszokowana, ustępując miejsca złości. Okłamaliście ich na mój temat. Jak mogłeś to zrobić? Twarz mojego ojca stwardniała. Wystarczy, Sara. Musisz nauczyć się być nam posłuszna i przestać być samolubna. Samolubna? Prawie wykrzyczałam to słowo. W jaki sposób jestem samolubna? To były moje urodziny, moje przyjęcie. Właśnie wtedy otworzyły się frontowe drzwi. Odwróciłam się, mając nadzieję, że to Emma wróciła wcześniej i czuje się winna. Zamiast tego zobaczyłam babcię, która weszła do środka, a jej oczy zwęziły się, gdy obserwowała scenę. Co tu się dzieje? Zapytała ostrym głosem. Gdzie jest impreza? Spojrzałam na rodziców, czekając, jak to wyjaśnią. Zawahali się, szukając słów. W tym momencie coś we mnie pękło. Nie ma żadnego przyjęcia, babciu, powiedziałam drżącym głosem. Zamiast tego dali pieniądze Emi na wycieczkę na Hawaje. Wyraz twarzy mojej babci był taki, jakiego nigdy wcześniej nie widziałam. Była to mieszanka wściekłości i rozczarowania, skierowana na moich rodziców. Czy to prawda? Zażądała. Moi rodzice nie mogli napotkać jej spojrzenia. Ich milczenie było potwierdzeniem, którego potrzebowała. Babcia odwróciła się do mnie, jej wyraz twarzy złagodniał. Sara, kochanie, idź spakować swoje rzeczy. Jedziesz ze mną. Nie trzeba mi było dwa razy powtarzać. Gdy w pośpiechu wrzuciłam kilka ubrań do plecaka, usłyszałam niski i gniewny głos babci rozmawiającej z moimi rodzicami. Nie mogłam zrozumieć słów, ale ton był wyraźny. Kiedy wróciłem na dół, babcia czekała przy drzwiach.
Bez słowa opuściliśmy dom i wsiedliśmy do jej samochodu. Gdy odjeżdżaliśmy, w końcu pozwoliłam łzom opaść. 20 lat poczucia bycia niekochanym i niechcianym dało o sobie znać. Babcia sięgnęła i poklepała mnie po dłoni. Nie martw się, kochanie, powiedziała łagodnym, ale stanowczym głosem. Poradzimy sobie z tym. Zasługujesz na coś lepszego i najwyższy czas, żeby ktoś ci to pokazał. Babcia zawiozła nas do swojego domu, pięknego dwupiętrowego domu na obrzeżach miasta. Kiedy wjechaliśmy na podjazd, odwróciła się do mnie ze zdeterminowanym spojrzeniem w oczach. Może to nie jest przyjęcie, jakiego się spodziewałaś, Sarą, ale uczcimy twoje urodziny jak należy. Po wejściu do środka babcia natychmiast sięgnęła po telefon. Patrzyłam ze zdumieniem, jak zamawia coś, co brzmiało jak jedzenie dla całej armii. Wszystko z szybką dostawą. Mam nadzieję, że jesteś głodny, powiedziała z mrugnięciem, gdy się rozłączyła. Szykuje się niezła uczta. Gdy czekaliśmy na jedzenie, babcia krzątała się po kuchni, wyciągając swoją najlepszą porcelanę i sztućce. Zaproponowałem pomoc, ale odepchnęła mnie. To twoje urodziny, kochanie. Po prostu się zrelaksuj. Usiadłam więc przy kuchennym stole, przyglądając się jej pracy. Po kilku minutach ciszy nie mogłam się już dłużej powstrzymywać. Babciu, zaczęłam cichym głosem. Dlaczego oni mnie nie kochają? Przerwała przygotowania, odwracając się do mnie ze smutnym spojrzeniem w oczach. Przez chwilę wydawała się zmagać z czymś wewnętrznie. Potem westchnęła i usiadła naprzeciwko mnie. Och, Sara, powiedziała, wyciągając do mnie rękę. Przypuszczam, że nadszedł czas, byś poznała prawdę. Serce zaczęło mi walić. Prawdę o czym? Babcia wzięła głęboki oddech. Twoi rodzice nie chcieli, żebyś się urodziła. Te słowa uderzyły mnie jak fizyczny cios. Poczułam, jak powietrze opuszcza moje płuca, jakbym została uderzona. Co? Myśleli, że Emma wystarczy. Babcia kontynuowała, jej głos był łagodny, ale stanowczy. Ale przekonałam ich, żeby urodzili ciebie. Twoja matka miała trudną ciążę, a poród był skomplikowany. Prawie umarła. Znów poczułam łzy napływające do oczu. Więc to moja wina, nie, powiedziała stanowczo babcia. Nie, Sara, to wcale nie twoja wina. Takie rzeczy czasami się zdarzają. Ale twoja matka próbowała cię potem unikać. A twój ojciec i Emma poszli w jej ślady. Siedziałam oszołomiona. Przez te wszystkie lata wiedziałem, że coś jest nie tak.
Ale nigdy bym sobie tego nie wyobraził. Właśnie wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Przyszło nasze jedzenie. Gdy babcia po nie poszła, siedziałem tam, próbując przetworzyć wszystko, czego się właśnie dowiedziałem. Następne kilka godzin minęło jak mgnienie oka. Babcia i ja zjedliśmy absurdalną ilość jedzenia. Opowiadała mi historię ze swojej młodości, rozśmieszając mnie pomimo ciężaru w moim sercu. W miarę upływu nocy odprężyłem się, naprawdę ciesząc się urodzinami po raz pierwszy od lat. Gdy kończyliśmy ostatni kawałek tortu, zadzwonił telefon babci. Spojrzała na niego, a potem na mnie z psotnym błyskiem w oku. To twoja siostra, powiedziała. Zobaczymy, co ma do powiedzenia, przytaknęłam, ciekawość wzięła górę. Babcia przełączyła telefon na głośnik. Halo? Odezwał się głos Emi, brzmiący na spanikowany. Babciu. Dlaczego moja karta jest zablokowana? Co się dzieje? Babcia odpowiedziała chłodnym głosem. Halo, Emma. Widzę, że odkryłaś, że są konsekwencje twoich działań. Jakie? Jakie działania? O czym ty mówisz? Emma podniosła głos. Zachowanie twoje i twoich rodziców było absolutnie haniebne, powiedziała stanowczo babcia. Zabierać pieniądze przeznaczone na urodziny siostry dla własnych egoistycznych zachcianek? Jestem tobą głęboko rozczarowana. Nastąpiła przerwa, po czym głos Emi powrócił, teraz wściekły. Daj spokój. Mama i tata postąpili słusznie, dając mi te pieniądze. Sara nie potrzebuje jakiejś wielkiej imprezy. Jesteś tylko szaloną starą babą, która wystarczy, ucięła babcia, głosem jak ze stali. Usłyszałam wszystko, co chciałam usłyszeć. I rozłączyła się. Wpatrywałam się w nią z szeroko otwartymi oczami. Babciu, naprawdę zablokowałaś jej kartę, przytaknęła z zadowolonym uśmiechem na twarzy. Tak. I konto twoich rodziców też. Najwyższy czas, żeby nauczyli się stać na własnych nogach. Jak na zawołanie, telefon znów zaczął dzwonić. Tym razem byli to moi rodzice. Babcia zignorowała to, odwracając się do mnie. W takim razie, powiedziała. Jakbyśmy właśnie nie zrzucili bomby na finanse mojej rodziny. Może zaplanujemy resztę urodzinowego tygodnia. Dni spędzone z babcią były jak sen, w przeciwieństwie do koszmaru, jakim były moje urodziny. Po raz pierwszy poczułam się naprawdę kochana i doceniona. Poszliśmy na zakupy, odwiedziliśmy muzea i po prostu cieszyliśmy się swoim towarzystwem. Ale wszystko, co dobre, musi się kiedyś skończyć i nadszedł czas, abym wróciła do akademika i skupiła się na moich letnich zajęciach. Kiedy rozpakowywałam torby w moim małym pokoju w akademiku, mój telefon zabrzęczał.
Spojrzałam na niego, widząc zalew powiadomień, nieodebranych połączeń i wiadomości od moich rodziców i Emi. Z westchnieniem usiadłam na łóżku i zaczęłam je przewijać. Pierwsza była od mojej mamy. Sara, musisz natychmiast porozmawiać z babcią. To niedopuszczalne. Potem mój tata. Jesteśmy twoimi rodzicami. Jesteś nam winna lojalność. Niech odblokuje nasze konta. Wiadomości Emi były jeszcze gorsze. Ty mały bachorze. Czy tego właśnie chciałaś? Zrujnować nam wszystko. Przez ciebie utknęliśmy na Hawajach. Napraw to, teraz. Czułem, jak trzęsą mi się ręce, gdy czytałem je wszystkie. Bezczelność, z jaką domagali się mojej pomocy po tym, co zrobili, była zadziwiająca. Wzięłam głęboki oddech i napisałam odpowiedź. To sprawa między tobą a babcią. Nie będę się w to mieszać. Proszę, nie kontaktuj się ze mną więcej w tej sprawie. Nacisnąłem wyślij, a następnie zablokowałem ich numery, ale nie trwało to długo. Zaczęli dzwonić z różnych numerów, zostawiając wiadomości głosowe wypełnione żądaniami i obelgami. Podczas jednego szczególnie paskudnego połączenia, które omyłkowo odebrałem, słowa mojej matki wbiły się głęboko. Ty niewdzięczny mały śmieciu, splunęła. Nie powinnam była cię urodzić. Zamiast tego powinnam była poddać się aborcji. To była ostatnia kropla. Zakończyłam połączenie i zablokowałam każdy numer, z którego próbowali się do mnie dodzwonić. Łzy spływały mi po twarzy, gdy zwijałam się w kłębek na łóżku. A słowa matki odbijały się echem w mojej głowie. W ciągu następnych kilku tygodni rzuciłam się w wir nauki, próbując zagłuszyć ból podręcznikami i zadaniami. Od czasu do czasu dzwoniłam do babci, szukając pocieszenia w jej spokojnym, pewnym głosie. Jak sobie radzisz, kochanie? Pytała zawsze ciepłym i zatroskanym tonem. W porządku, babciu, odpowiadałam, starając się brzmieć na silniejszą, niż się czułam. Skupiam się na zajęciach. To moja dziewczynka, powiedziała z dumą w głosie. Pamiętaj, że jesteś silniejsza, niż ci się wydaje. Nie pozwól im się pokonać. Jej słowa były bombą dla mojego zranionego ducha. Podczas gdy moi rodzice i siostra pokazali swoje prawdziwe oblicze, babcia stała się moją skałą, moją bezpieczną przystanią w tej burzy. Był rześki dzień, jakieś 2 miesiące po urodzinowym fiasku. Szłam przez kampus, zaabsorbowana zbliżającym się egzaminem z finansów, gdy usłyszałam, jak ktoś woła moje imię.
Sara. Odwróciłem się i zamarłem. To był Jake, chłopak mojej siostry Emi, biegnący w moją stronę z uśmiechem wartym $1 000 000. Ten sam Jake, który był z nią na Hawajach. Był przystojny jak zawsze i nie mogłam nie zauważyć zazdrosnych spojrzeń innych dziewczyn, gdy się zbliżał. Zanim zdążyłam zareagować, przytulił mnie. Stałam tam sztywna i zdezorientowana, gdy się odsunął, wciąż się uśmiechając. Jake. Co ty tu robisz? Zdołałam zapytać, doskonale zdając sobie sprawę ze schodów, które przyciągaliśmy. Miałem nadzieję, że na ciebie wpadnę, powiedział, a jego głos był gładki jak jedwab. Możemy porozmawiać? Tuż obok kampusu jest kawiarnia. Każdy instynkt kazał mi odmówić, ale ciekawość wzięła nade mną górę. Dobrze, ale nie mogę zostać długo. Gdy usadowiliśmy się w cichym kącie kawiarni, Jake pochylił się do przodu, a jego wyraz twarzy nagle spoważniał. Sara, muszę ci powiedzieć coś ważnego. Przygotowałam się, spodziewając się wiadomości o mojej rodzinie. Jednak to, co powiedział później, całkowicie mnie zaskoczyło. Chcę się z tobą umówić, wykrztusił. Sięgając przez stół, by chwycić mnie za rękę. Zostawię Emmę dla ciebie. Wpatrywałam się w niego z otwartymi ustami. Co? Jake, o czym ty mówisz? Jesteś z moją siostrą. Potrząsnął głową, nie spuszczając ze mnie wzroku. Byłem w tobie zakochany przez długi czas, Sara. Spotykałem się z Emmą tylko po to, by być blisko ciebie. Wiem, że to brzmi szalenie, ale to prawda. Gdy to mówił, mój umysł szalał. To nie miało żadnego sensu. Jake nigdy wcześniej nie wykazywał zainteresowania moją osobą. W rzeczywistości zawsze wydawał się ledwo zauważać moje istnienie, gdy był w pobliżu Emi. Zdecydowanie działo się tu coś podejrzanego. Postanowiłam zagrać i zobaczyć, do czego to doprowadzi. Zmuszając się do nieśmiałego uśmiechu, powiedziałam: Wow, Jake. To naprawdę słodkie. Nie miałam pojęcia, że tak się czujesz. Jego twarz rozjaśniła się, wyraźnie zachęcona moją reakcją. Naprawdę? Co o tym sądzisz, dałbyś nam szansę? Udałem, że się nad tym zastanawiam, po czym powiedziałem, to dużo do ogarnięcia. Mogę mieć trochę czasu do namysłu? Może spotkamy się za tydzień. Oczywiście.
Jake zgodził się ochoczo. Poświęć tyle czasu, ile potrzebujesz. Będę na ciebie czekał, Sara. Po jego wyjściu zostałam w kawiarni, popijając kawę i rozpamiętując to dziwne spotkanie. Nie mogłam pozbyć się wrażenia, że ta nagła deklaracja miłości była powiązana z decyzją babci o finansowym odcięciu mojej rodziny. Ale jak? I co Jake miał nadzieję zyskać, a ledwo wyszłam z kawiarni, a w mojej głowie wciąż kręciło się od dziwacznej deklaracji Jake'a, gdy zadzwonił mój telefon. Na ekranie wyświetliło się imię mojej siostry. Z głębokim westchnieniem odebrałam. Ty zdradziecki śmieciu. Głos Emi wrzeszczał przez głośnik. Jak mogłaś mi to zrobić? Odsunęłam telefon od ucha, krzywiąc się z powodu jego głośności. Emma, o czym ty do cholery mówisz? Nie udawaj głupiej, ty niszcząca dom szmato. Moja cierpliwość pękła. Zamknij się natychmiast i wyjaśnij, co się dzieje, gdzie się rozłączam. Przez chwilę panowała cisza. Zanim Emma odezwała się ponownie, jej głos drżał z wściekłości. Jake właśnie mnie rzucił. Powiedział, że zamiast tego będzie umawiał się z tobą. Jak mogłaś? Poczułam się, jakbym dostała w bebechy. Co? Emma, przysięgam, że nie miałam pojęcia. Och, nie udawaj niewiniątka, splunęła. Założę się, że jesteś tym podekscytowana, prawda? Cóż, zgadnij co, on chce cię tylko dla pieniędzy babci. Zakręciło mi się w głowie. Pieniądze babci? O czym ty mówisz? Emma zaśmiała się gorzko. Och, nie wiesz. Pozwól, że ci wyjaśnię, siostrzyczko. Babcia wycięła mamę, tatę i mnie z testamentu. Zostawia wszystko tobie. Oparłam się o pobliską ścianę, czując zawroty głowy. Ale dlaczego miałaby to zrobić? Ponieważ dowiedziała się o planie mamy i taty, powiedziała Emma. Jej głos ociekał urazą. Złożyli wniosek o uznanie jej za niekompetentną umysłowo, aby mogli przejąć kontrolę nad jej majątkiem. Ale stary nietoperz jakoś się o tym dowiedział. Zrobiło mi się niedobrze. Co zrobili? Słyszałeś mnie, Emma się zaśmiała. A teraz wszyscy jesteśmy odcięci. Z wyjątkiem ciebie, oczywiście. Idealnej małej dziedziczki. Wszystko zaczęło się układać. Więc to dlatego Jake nagle chce się ze mną umawiać? Z powodu pieniędzy babci? Bingo, powiedziała Emma. Daj dziewczynie nagrodę. Boże, ta podła stara kobieta. Mam nadzieję, że... Uciąłem jej, mój głos był zimny. Nie waż się kończyć tego zdania, Emmo. Nie wiem, kto jest gorszy w tej sytuacji.
Ty i nasi rodzice za próbę okradzenia babci, czy Jake za bycie złotodajną żmiją. Emma sapnęła. Jak śmiesz? Nie, jak śmiesz. Odparłam. Wy wszyscy. Wszyscy jesteście podli. Nie chcę już z tobą rozmawiać, Emma. Nie dzwoń do mnie więcej. Rozłączyłam się, trzęsła mi się ręka. Łzy napłynęły mi do oczu, mieszanka gniewu i bólu, grożąc przytłoczeniem. Jak moja rodzina mogła to zrobić? Jak mogli być tak okrutni, tak chciwi? Trzęsącymi się rękami wybrałam numer babci. Odebrała natychmiast, jej głos był ciepły i pocieszający. Sara, kochanie. Czy wszystko w porządku? Wzięłam głęboki oddech. Babciu, właśnie dowiedziałam się o wszystkim. Spadek, mama i tata próbujący uznać cię za niekompetentną. Czy to prawda? Nastąpiła krótka pauza, po czym babcia się zaśmiała. Och, moja droga. Zastanawiałam się, kiedy dowiesz się o tym całym dramacie. Tak, to prawda. Zaczęła opowiadać, a w jej głosie słychać było mieszankę rozbawienia i rozczarowania. Trzeba było widzieć ich miny, gdy komisja pojawiła się przed moimi drzwiami. Zaprosiłem ich na herbatę, odpowiedziałem na wszystkie pytania, a nawet ułożyłem kilka łamigłówek sudoku, aby udowodnić swoją bystrość umysłu. Nie mogłem powstrzymać się od uśmiechu, wyobrażając sobie tę scenę. Więc co się stało? Cóż, babcia kontynuowała. Wyszli zadowoleni, że jestem zdrowy na umyśle. Oczywiście absurdalne roszczenie twoich rodziców zostało odrzucone. Po tym nie miałam innego wyjścia, jak tylko chronić swój majątek i ciebie przed ich chciwością. Zostawiłem im dom, ale reszta, cóż, to wszystko idzie do ciebie, moja droga. Czułam się przytłoczona. Babciu, nie wiem, co powiedzieć. Nie musisz nic mówić, Sara. Obiecaj mi tylko, że mądrze je wykorzystasz. Chcę, żebyś pewnego dnia przejęła firmę i zbudowała to, co stworzyłam. Obiecuję, babciu, że cię nie zawiodę. Po tej rozmowie z nowym zapałem rzuciłem się w wir nauki. Moja rodzina, jeśli w ogóle mogłam ich już tak nazywać, stała się dla mnie obca. Zablokowałam ich numery, zignorowałam próby kontaktu. Pokazali swoje prawdziwe oblicze i nie chciałam mieć z nimi nic wspólnego. Tydzień po mojej rozmowie z Jake'em, zgodnie ze swoim słowem, pojawił się ponownie. Jego pewny siebie uśmiech osłabł, gdy zobaczył zimne spojrzenie w moich oczach. Sara, zaczął, sięgając po moją dłoń. Odsunęłam się. Daruj sobie, Jake, rzuciłam. Wiem wszystko o twojej małej intrydze.
Ty i moja siostra zasługujecie na siebie, oboje jesteście nikczemnikami i najemnikami. Jego fasada rozpadła się natychmiast. Popełniasz wielki błąd, zadrwił. Jesteś głupia. Odmawiając takiemu facetowi jak ja. Nie mogłam powstrzymać się od śmiechu. Facetowi takiemu jak ty? Masz na myśli poszukiwacza złota bez moralnego kompasu? Nie, dzięki. Myślę, że spasuje. Kiedy wyszedł, poczułam, jak ciężar spada mi z ramion. Byłam wolna, wolna od manipulacji, kłamstw, ciągłego poczucia nieadekwatności, które dręczyło mnie od tak dawna. W ciągu następnych kilku miesięcy babcia wzięła mnie pod swoje skrzydła, ucząc mnie tajników prowadzenia odnoszącej sukcesy firmy. Spędzaliśmy weekendy na przeglądaniu raportów finansowych, omawianiu strategii biznesowych i planowaniu przyszłości. Masz głowę do interesów, Sara. Często mówiła, promieniejąc dumą. Dokonasz wielkich rzeczy. Po raz pierwszy w życiu poczułam się naprawdę doceniona i kochana. Ból po stracie rodziców i sióstr wciąż trwał, ale został przyćmiony przez radość z odnalezienia swojego miejsca na świecie.